To jest Anna.
Ania. Nasza pierwsza Ania w klanie.
A co wcześniej było, tak?
Tak.
No.
Ja słyszałem o niej.
Zużyta już.
Zamieniliśmy tą starą Annę na nowszy model.
Tak.
Mniej używany, mniej bity.
Zużyli, wymienili. Wiesz, Anna to też uważaj.
Ja się tak łatwo nie dam.
<laughs> I masz rację, popieram. Tak jest, nie dać się.
A,
Zabiłem rudego po ciemku.
Wygryzła ją.
Nic nie widzę, o już widzę.
Tam pewnie było, no ja tam poszła do tego klanu, bo tam lepiej, nie?
Można tak powiedzieć, bo ja
Ja nic nie widziałem, wiesz?
Kurwa, nic nie widać.
przyszłam, to na chwilę później wyszła.
Mhm.
Się pewnie wystraszyła konkurencji.
Kurwa, ruda pało.
<laughs> Dwie Anie na teście, potem będzie. Ania, co?
Jajca na gołe klaty, wyskoczyły? Ona nie, to ja wychodzę.
Nie patrz,
Pewnie Anna ją tam gdzieś rozłapała i ona też się pewnie jej kurwa mi rzuciła ze trzy sypnęła razy.
Nie, ja ja
A się przestraszyła.
Jak to, jedna z deską wyskoczyła pewnie, wiesz, z gwoździami.
Muza gra, muza gra.
Ja pierdolę, no.
O kurwa, Mateo.
Kurde, nie mogę strzelić.
Kutasie ty.
Sorry.
Jakieś pogróżki poszły na Facebooku, wiesz, dlatego nie chcę dać konta na Facebooku teraz.
Kto? Ja? Oj tam, oj tam. Wydaje wam się.
Oj tam, oj tam.
O, mamy
Boi się, boi się, nie?
Majter leciał za mną.
Nie.
Oj,
Nie no kurwa iglu.
Co?
O kurwa!
Majster, wygrałem to. Millera.
Właśnie widzę i się wkurwiłem.
<laughs>
Kto ma Millera?
Nie, dojebałem mu, dobrze.
Żołek ma Millera.
Ja. Na ile?
Już celowałem w tego.
Kurwa, no jak nie ma Teo, to bujak, no co za kutasy dwa, no.
I tylko Znowu.
Nie ma sprawy.
Polecamy się na przyszłość.
Fajnie.
Kurwa. Normalnie reklama.
No ja mam armatę, także.
Nie, Mati?
No jak nie.
Nie no, ja pierdolę, strzeliłem w minę i mnie zabiło.
Dzięki.
Spoko.
Polecam się na przyszłość. Mogę jeszcze jedną postawić ci pod nogami.
O kurwa.
Przynajmniej nie jestem najgorszy.
Danax mi przyszedł i mnie zajumał.
Się śmierci, nie?
Nie.
Rekordy mnie.
Co to za jakieś murzyńskie rapsy lecą?
Uważaj, Mateo.
Po tej grze idę spać.
No nie, no jeszcze pikacz, kurwa. Wybieram cię do Pokebola, wracaj.
O moje serce.
Rud, ty jesteś nietrafialny.
Ej, spokojnie, dopiero pierwszy raz cię zabiłem.
<laughs> Wyczekałem cię, majster.
Ja pierdolę, no zaraz mnie szlak trafi. Czwarty raz mnie chyba zabiłeś.
Tak fajnie się czaiłeś za tym murkiem. Pawła zabiłeś? A nie chciałeś wyjść. A mierzyłem cały czas w ciebie.
Cześć, Pieczor.
Siema.
Jaki fajny dach.
Kamperzy.
Ile ci Black zostało życia?
Ja pierdolę.
Też mi się tak wydaje.
Milimetr. <laughs> Ale mi jeszcze zacinkę miałem.
Nie no, trzeba wyłączyć tą klasę snajper, bo to jest przesada.
Ole mnie skurwel tu. A, no ja to uprzedzałem, ja to uprzedzałem.
snajperzy.
Mogłeś chwilę poczekać?
Ciężko.
Bo bym go zabiła. Skoczyłeś mi tak.
Majster, jak ty kobieco wyglądasz.
Sexy dopina.
On lubi w tym łazić.
Stary erotoman, kurwa.
Ja, wszędzie wejdzie.
O, wychyl się. O, wychyl się. Kto to tam kurwa jest? O, kurwa, pomiędzy nogi dostałeś.
Ale Eagle, ty kurwa.
Sancho, ty kurwa na 3 razy cię celowałem.
Tak? Tak dobrze.
Raz ci trafiłem pomiędzy nogi, kurwa.
Też mi się odbił w ogóle od tej.
O, o, o. Jest Danax. Jeszcze jeden. Sancinio się tam powalił. I Sancinio, żegnaj.
Ja ty kurwa.
Kurwa.
Nie widać.
Widać cię było. Kamizelka cię zdradza. Zmień sobie kamizelkę.
Nie, bo tak
Słucham ja ciebie.
Zregenerować byś się dała.
Nie mam mega pipa, więc.
Co?
Dałabyś się zregenerować, a nie.
Nie no, trzeba było nie wpadać do minę.
Było jej tam nie.
Kurde, Danax.
Nie moja.
No, no.
Tak tam wejść.
Od mojej to byś zginął. No ja wierzę na raz.
Co to za słaby snajper tam się ze mną bije?
Eagle, ty kutasino.
Jaki snajper?
Mówię ci, że cię...
Cztery razy do mnie ktoś strzelał i nie zabił.
To ja.
Ajajaj, ajajaj, Danax. Spadłem z autobusu.
Dobra, też snajperem zagram, zobaczymy. Jak się będzie grało.
Bo to trzeba chyba przesunąć ten.
A Dana
O, lepszy internet. Dobra, spoko.
Dokupiłeś sobie ten transfer? Kurwa! Witcher TWM-kę wyciągnął.
Millera to.
Teraz mnie wkurwił. Teraz będzie miał.
Nie no, wyłączam tą grę.
Nie wyłączaj.
Ja w sumie dzisiaj 10 godzin jechałem pociągiem. Dlatego tak mi chujowo idzie.
Każde tłumaczenie jest dobre w sumie.
O ku...
Kiedy kończysz?
Witcher!
Wykończył mi to, no.
Ja ci... Witcher, ty mi już dwa razy, ja ci jeszcze nie razu. O, przepraszam.
O kurwa, tam.
Jak ja tylko wybiegam z respa, dostaję ze snajperki i wracam.
Sancho, ruszajże się!
Alex teraz mi ładnie wyjebał.
No stanąłeś jak kołek, kurwa, dwa razy cię przymierzałem.
Ja też tam pacjenta przymierzałem, nie widziałem, że ktoś mierzy.
No Pawlo, u ciebie.
A baluga. Kurde.
O, Sancino leci, leci, leci. I doleciał.
I nawet kurwa nie przycelowałeś.
O,
W głowę byś nie trafił, jakbyś przycelował.
Tak, tak,
A to tak mi straszną.
Witcher.
Kto cię zarżnął, Pawlo?
No nie, ja nie.
Dębica.
Dębica.
Snajperzy, macie. Prosto ode mnie.
Olek teraz dojebał.
<laughs>
No, Witcher, wyjdź stąd w ogóle.
Jak się na ten dom wchodzi?
Siedzi kurwa pomiędzy samochodami i zabija.
Ej, tam-
Na który dom chcesz wejść?
Byle jaki.
No musicie zrespić.
Siema wszystkim, których nie
O, i Waldi jest.
Ej, zbugowałem się. Nie.
O nie, no to jest spina.
Ile już masz?
Ania bolała główka?
A to tak przez przypadek chyba trafiłeś.
A co ty celowałem?
Kurwa też umiem grać snajperem.
No chyba nie we mnie celowałeś.
Kurwa. Celowałem do... <laughs> Do Sentive, a Paweł dostał.
Majster.
Kurwa, no skończyłem się naboje w Millerze.
Ale mi dojebał.
Gdzie jesteś, Igu?
No nie wierzę.
Piocka. O, majster.
Danax.
Złota tu WMK, ale zarąbista.
Kto ma, kto ma?
Oddaję.
Ja mam.
Chyba twoje naboje.
Dajcie mi tego Millera jeszcze raz, no.
Nie ma. Zabijania moich.
Idę.
Automatyczny rewanż był.
Dosłownie.
Uuu, majster, ale chycił.
Kurwa, miałem jakiegoś zjebanego tego, Everesta.
Widziałem cię, Rudy.
Everest jest spoko. Co ty mówisz?
Everest jest dla słabych. Dajcie mi Millera.
Miller jest za słaby.
Ja M217 was zabijam.
Jedynie.
Dajcie mi karotę i kurwa was tu nie ma.
Kurwa, nie.
Karotę.
Ciolo, ciolo.
Igu.
Myślałem, że Anię zabiłem.
Kto tak u nas udaje trupa na respie, leży sobie?
A to ja.
Dobra technika, taktyka.
No, oczywiście,
Bo nie chcę ginąć.
No ale bez kitu. To jest dobra taktyka, no.
Wali, dołączasz się do zabawy?
No co zrobicie?
Co kurwa zabawa? To nie jest zabawa, to jest wojna, kurwa.
Chodź Waldek do nas.
Ale
Wojna, no racja.
Oddajemy trupy.
Kurwa, ale dostałem.
Co za noob, kurwa.
Jedno miejsce jest, ale pewnie zablokowane wejście.
Co Pikachu?
Ty, w ogóle masz 6-9, kurde, typy chciały do nas przyjść dzisiaj.
Kto mi zrobi kto mi zrobi screena? Kto mi zrobi screena?
Paweł ich załatwił.
O kurwa, nie położę się! O, położyłem się.
Kto mi zrobi screena?
Spokojnie, Blaku. Kto ci zrobi screena, o co ci chodzi?
A już nic.